Jest poniedziałek, 19 maja, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, witam serdecznie. Na wstępie pragnę Państwu przypomnieć, że w aplikacji mobilnej Lotto dostępny jest program lojalnościowy Wintu. To program, w którym granie w gry i loterię Lotto nagradzane jest punktami. Każda wydana złotówka daje 3 punkty, ale są liczne promocje, dzięki którym można zdobyć ich więcej. Między innymi od dziś do środy dostaną Państwo dodatkowych 60 punktów za grę w Lotto oraz Lotto Plus za minimum 16 zł, a od czwartku do soboty dwa razy więcej punktów za zakup zdrapki Super 13. Informacje o aktualnych promocjach są dostępne w aplikacji mobilnej Lotto. Jutro zapraszam na losowanie najpopularniejszej z gier Lotto. W puli na główną wygraną może się znaleźć nawet 8 milionów złotych. W Lotto najlepiej grać z plusem. Wystarczy dopłacić złotówkę, a wygrać można aż milion złotych. Trzymam kciuki za nowych lottomilionerów. Pora na Multi Multi. W tej grze można grać z przytupem i wygrać nawet 25 milionów złotych. A od jutra do piątku wszystkie wygrane przy typowaniu 7 liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Do zdobycia jest aż 330 tysięcy złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 10, 23, 69, 39, 7, 11, 24, 16, 63, 64, 70, 32, 19, 3, 78, 55, 45, 18, 25 i liczba 6. Ta liczba jest plusem. Trafienie piątki w Mini Lotto może dać wygraną wartą nawet kilkaset tysięcy złotych. Wczoraj w Płocku padła piątka warta ponad 332 tysiące złotych. Kolejne losowanie Mini Lotto przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. 16, 22, 23, 31, 20. Na każdym losie kaskady są dwa zestawy 12 liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby cieszyć się wygraną wartą aż ćwierć miliona złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. 17, 11, 5, 16, 9, 8, 18, 7, 13, 4, 21, 12. Jutro wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie międzynarodowej gry Eurojackpot, a do wygrania będzie 120 milionów złotych. Zasady gry są bardzo proste. Typuje się 5 liczb z 50 oraz 2 z 12. Mogą je Państwo typować sami lub metodą na chybił trafił. Życzę wysokich wygranych. A kto gra w ekstra pensję, ten ma szansę wygrać pensję na lata i może to być nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie ekstra pensji.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 26, 21, 7, 4, 32. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba 4. Jeśli do zakładu ekstrapensji dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o 100 tysięcy złotych premii w ekstrapremii. A w tym miesiącu trafiły się już dwie takie wygrane. Czas na kolejną. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 5, 14, 1, 26, 6. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba 3. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie oraz w aplikacji mobilnej Lotto można grać online. Korzystając z aplikacji warto zarejestrować się w programie lojalnościowym Wintu. Jest to bardzo wygodne, a zbierane punkty można wymienić na atrakcyjne nagrody. Dziś w Studiu Lotto to wszystko. W imieniu Marii Zwierzyńskiej zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania. Rozpoczną się jak zawsze o godzinie 22, a będzie można je obejrzeć na antenie TVP3 i w internecie na lotto.pl oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Gdy grasz w gry Lotto, stajesz się kimś wyjątkowym.
Maestro, dziękujemy.
Poproszę zdrapki.
Stajesz się supergraczem. Masz moc, by wspierać polską kulturę i sport. Graj w gry Lotto i spełniaj własne marzenia.
Podwieźć was?
Graj w punktach Lotto, w aplikacji i na lotto.pl. Gdy grasz, wszystko gra.